W finale pocieszenia Champions League Kids 2019-2020 rocznika 2010 zagrało MKP Centrum Wodzisław Śląski, Orzeł Jankowice, UKS Winners Gołkowice, KS 25 Kokoszyce, a także Borowik Szczejkowice. W pierwszym spotkaniu MKP Centrum grało z Orłem Jankowice. Na prowadzenie wychodzą Wodzisławianie, a do bramki trafia Filip Gaczorek. Wynik meczu na 2-0 podwyższył Filip Frącek i MKP wygrywa 2-0. W drugim pojedynku UKS Winners Gołkowice grało z KS 25 Kokoszyce. Bramki w tym meczu strzelali tylko ci pierwsi. Najpierw do bramki trafił Nataniel Oślizło. Na 2-0 wynik spotkania podwyższył Ryszard Macura. Trzecia bramka to gol autorstwa Jakuba Łacioka. Czwarte trafienie zaliczył Paweł Magdziosz. Gol numer 5 to trafienie Nataniela Oślizło. Podobnie zresztą jak szósta bramka dla UKS Winners Gołkowice. Siódmy gol to trafienie Natana Matlocha. I ten sam zawodnik ustalił także wynik meczu na 8-0 dla UKS Winners Gołkowice.
Praktycznie każda sytuacja została przez nas wykorzystana. Cały mecz prowadziliśmy my grę. To, co stworzyliśmy, to wykorzystaliśmy. Stąd taki wynik też, 8-0.
Trzeci mecz tej grupy MKP Centrum Wodzisław Borowik Szczejkowice. Na prowadzenie wychodzą gracze MKP, a do bramki trafia Piotr Boruszko. Na 2-0 podwyższa Szymon Świącki.
Trzecia bramka to trafienie autorstwa Nikodema Hetmanioka. Czwartą bramkę dorzucił Filip Frącek. Podobnie zresztą jak i piątą. Ponownie Frącek i MKP Centrum wygrywa 5-0.
Ograne drużyny już turniejowo. Spotykamy się też z nimi na turniejach, w rozgrywkach tych ligowych. Wyróżniają się.
Orzeł Jankowice, UKS Winners Gołkowice, czyli kolejny mecz tej grupy. Na prowadzenie wychodzą gracze z Gołkowic, a do bramki trafia Nathan Matloch. Na 2-0 wynik meczu podwyższył Filip Szybyła. Ale Orzeł nie złożył broni. Najpierw do siatki trafił Karol Szaboń, by po chwili dorzucić także drugą bramkę i mieliśmy 2-2. Kolejne trafienie to gol jednak dla Gołkowic, a do bramki trafił Łukasz Kubica. A trafienie na 4-2 zaliczył Nathan Matloch. Ostatnią bramkę strzela w tym meczu Karol Szaboń, ustrzelając tym samym hat-tricka, ale Orzeł niestety dla nich przegrywa z UKS Winners Gołkowice 3-4.
Trzy bramki nam strzelili, w sumie takie same, indywidualne błędy i po tej samej stronie boiska, tak? Wiemy, nad czym pracować i myślę, że będzie lepiej.
Było na styk, trochę zabrakło, proste błędy, no ale tak wygląda piłka dzieci, więc tak to jest z tymi prostymi błędami. No najważniejsze to, że zdobywamy doświadczenie, bo tak jak wspominałem, no ta halowa gra, no to jest dla nas na razie początek.
Kolejne spotkanie nie dostarczyło nam bramek. Borowik Szczejkowice rywalizował z KS 25 Kokoszyce. Mecz miał niesamowicie wyrównany przebieg, ale bramek nie oglądaliśmy.
Był do wygrania, było dużo strzałów i z jednej strony, i z drugiej. Wyrównany mecz, to mnie cieszyło, że no podniosło to trochę dzieci do góry, tak?
Mecz na styku, no i tak mówię, zabrakło przede wszystkim tej skuteczności, bo było mnóstwo, mnóstwo sytuacji bramkowych, no ale zawsze coś, albo słupek, albo poprzeczka, zawsze coś stanęło na drodze, albo bramkarz. <laughs>
W szóstym meczu MKP Centrum grało z UKS Winners Gołkowice, a w tym pojedynku padła tylko jedna bramka. Strzelił ją Nataniel Oślizło z UKS Winners Gołkowice.
Spotkanie z Winnersami to co? Było do wygrania na styku.
Ach, jak zawsze z Błażejem spotykamy się bardzo często, także raz oni, raz my.
Nasze spotkanie z Odrą i w lidze, i na jakichś turniejach zawsze są takie same. Blisko remisu, ktoś wygrywa, albo my, albo oni, to jest takie zawsze, zawsze wyrównane mecze są między nami.
Mecz numer 7, Orzeł Jankowice, KS 25 Kokoszyce. Na prowadzenie wychodzą w tym meczu gracze z Jankowic, a do bramki trafił Paweł Zniszczoł. Do wyrównania stanu meczu doprowadził Wojciech Sobek. Ale kolejne bramki strzelali już gracze Orła. Najpierw do bramki trafił Karol Szaboń. Na 3-1 wynik meczu podwyższył Szymon Brychcy. A czwartą bramkę ponownie dorzucił Karol Szaboń.
Jestem z tego zadowolony właśnie, że były te brameczki i chłopaki też na to czekali, jednak ta bramka tym dzieciom dużo daje, nie?
Mecz numer 8, Borowik Szczejkowice, UKS Winners Gołkowice. Wynik spotkania otwiera Nataniel Oślizło i to Gołkowice prowadzą 1-0. Na 2-0 podwyższył Jakub Łaciok. Trzecią bramkę dla UKS-u strzelił ponownie Nataniel Oślizło. A czwartą bramkę dla Gołkowic strzela Natan Matloch.
To już raczej była taka kropka nad i od zawodników. Zawodnicy też pokazali dzisiaj zespół, tak? Nikt nie chciał grać indywidualnie, pokazali naprawdę drużynę. No i kropka nad i z Borowikiem, zwycięstwo.
Przedostatni pojedynek MKP Centrum Wodzisław grało z KS 25 Kokoszyce. Na prowadzenie wychodzą Wodzisławianie, do bramki trafia Filip Frącek. Gracze z Kokoszyc doprowadzają jednak do wyrównania, a bramkę strzela Patryk Jęczmionka. MKP wzięło sprawy jednak w swoje ręce i najpierw za sprawą Krzysztofa Brzezienki wychodzą na prowadzenie, a później po strzale Szymona Święcka zrobiło się 3-1. Ten sam zawodnik ustalił także wynik meczu na 4-1 i MKP bardzo pewnie wygrywa z Kokoszycami.
Dużo pracy przed nami jeszcze, ale myślę, że przeciwnicy są w zasięgu i pomalutku będziemy szli do przodu.
W ostatnim spotkaniu Borowik Szczejkowice grał z Orłem Jankowice. W tym spotkaniu mieliśmy tylko jedną bramkę, a złotego gola strzelił Szymon Brychcy, zapewniając Orłowi Jankowice bardzo cenne 3 punkty.
Jedna decydująca taka sytuacja, no padła bramka, no i nie brakło czasu już, żeby wyrównać.
No nie było łatwo, bo też Borowik grał o zajęcie jak najlepszego miejsca, no i myślę, że też byli zmotywowani to podobnie jak my. Najważniejsze, że 6 punktów, w sumie dwie wygrane, dwie porażki, 6 punktów, no jest progres w porównaniu do poprzedniego turnieju, gdzie zdobyliśmy 5 punktów.
Na pewno jestem zadowolony z moich graczy, ale też kilka błędów, szczególnie w meczu z Jankowicami. Takie błędy, które się powtarzały i przez które stracili w sumie 3 bramki, tak? Jest nad czym pracować, ale na pewno jesteśmy zadowoleni z tego wyniku.
Przyjechaliście dzisiaj tutaj pewnie z nadzieją na zwycięstwo, no i ta sztuka wam się udało. Jak to zrobiliście?
To praca zespołowa i drużyny całej.
Jeżeli chodzi o przeciwników, to co, naprawdę byli tacy słabi, czy to wy zagraliście tak?
Dobrzy byli, tylko jeszcze trochę muszą popracować.
Jestem zadowolony, w końcu jakieś bramki się pojawiły. Jeden remis, to też jest satysfakcja dla dzieciaków, dla mnie. No i tutaj jestem zadowolony z tego.
No było dobrze, no myślę, że jeszcze troszkę musimy popracować nad podaniami, bo brakowało mi troszkę energii, bo 2 godziny byliśmy tu przed czasem i Bo my, no, zmęczyliśmy się.
I zmęczyliście się.
Strasznie było popełniać tyle błędów. Po prostu nie było to dobre te błędy.
Jak oceniasz się w ogóle postawę całego twojego zespołu? Jesteś dzisiaj zadowolony czy nie?
No jestem. Nie jest to szczyt możliwości, ale no okej było.
Okej, jakieś wyróżnienia dzisiaj indywidualne dla twoich kolegów czy cały?
No dla bramkarza, bo bramkarz się dzisiaj spisał, obronił kilka dobrych, popuścił też, no. Na pewno nie wygraliśmy żadnego meczu, ale myślę, że jest dobrze.
Pozytywnie, pozytywnie. Chodzi o to, żeby jak najwięcej grali, dobrze się bawili, a przy okazji jakieś wnioski wyciągali z każdego, bo w każdym meczu jakieś wnioski trzeba wyciągać i no nie powielać błędów. No, małymi kroczkami cały czas do przodu idziemy, także tych turniejów jest cały czas sporo, każdy tydzień jakiś nowy turniej gdzieś indziej, inne drużyny. Jest progres. Myślę, że w miarę upływu czasu chłopaki gdzieś tam zaistnieją w przyszłości.
Okej, Szymon, jak tam dzisiaj wrażenia po turnieju?
Super.
Jesteś zawiedziony, że tylko drugie miejsce, albo już drugie miejsce, pewnie przyjechaliście z nastawieniem na pierwsze pozycję.
No, myślałem, że będzie pierwsze, ale drugie jest też fajne.
Czego wam dzisiaj zabrakło twoim zdaniem, żeby zwyciężyć ten turniej?
Biegania, pokazywania się do gry.
Okej, no ale druga pozycja to też jak najbardziej na in plus. Co zaważyło, że przewyższaliście inne zespoły twoim zdaniem?
No, że słuchaliśmy się trenera i że graliśmy zespołowo.
No a co ten pan trener wam mówił? No przecież on na boisku nie gra, tylko wygrać.
No, mówił, żebyśmy grali właśnie zespołowo, żebyśmy się w siebie wierzyli.
Zabrakło przede wszystkim chyba tej skuteczności, bo były mecze zacięte jak z Kokoszycami, z Jankowicami, szło więcej ugrać, no ale zabrakło, może następnym razem się uda.
Przyjechaliście pewnie z nastawieniem zwycięstwa, ale niestety.
No, czwarte miejsce niestety.
No i jak tam dzisiaj te wrażenie z turnieju? Fajnie się grało, nie fajnie?
No, fajnie. Za mało bramek. Za mało podawań i takie inne.
Czyli najważniejsze, że dzieci zadowolone, szczęśliwe, obyło się bez kontuzji. Trzecie miejsce, myślę, że adekwatne do tego, co prezentowaliśmy na parkiecie.
Igor, jak tam dzisiaj wrażenie po turnieju? Jesteś zawiedziony, szczęśliwy?
Szczęśliwy.
Ale dlaczego jesteś szczęśliwy?
No bo dobrze było.
Ale nie udało się wygrać. Czego wam, twoim zdaniem, czego wam zabrakło, żeby zwyciężyć?
No nie. No nie wiem, bramek. <laughs>
A jeżeli chodzi o wyróżnienie jakieś indywidualne z twojego zespołu, kogoś byś wyróżnił?
No, Karola.
Kogo? Ale dlaczego?
No bo jest bardzo dobry.
Tak, no ale dlaczego jest bardzo? Bo dużo bramek strzela, czy że wam nie podaje?
No, dużo bramek strzela i dobrze drybluje.
Piątą lokatę w turnieju rocznika 2010 zajmuje drużyna KS 25 Kokoszyce, czwarta dla KS Borowik Szczejkowice, trzecie miejsce dla Orła Jankowice, drugie miejsce przypadło MKP Centrum Wodzisław Śląski, a zwycięską drużyną została ekipa UKS Winners Gołkowice.
Zapraszam do zdjęcia.
Brawo, dziękuję wszystkim za udział i mam nadzieję, że do zobaczenia na trawie. Dzięki.
Nagrody indywidualne otrzymali Karol z drużyny Orła Jankowice za najpiękniejszą bramkę pierwszego turnieju. Bartosz z MKP Centrum otrzymał nagrodę dla najlepszego bramkarza turnieju, a specjalne wyróżnienia otrzymali Wojtek z KS 25 Kokoszyce, Natan z UKS Winners Gołkowice, Filip z Borowik Szczejkowice, Filip z MKP Centrum, Karol z Orła Jankowice, a najlepszym piłkarzem całego turnieju wybrano Nataniela z UKS Winners Gołkowice.